Szanowni Państwo, Panie i Panowie, piętnastą jubileuszową Ekogalę uważam za otwartą. Celem naszych targów jest niezmiennie od tych piętnastu lat to samo, najlepszy, jak najlepsza, najefektywniejsza promocja producentów, produktów ekologicznych oraz produktów tradycyjnych. Państwo wiedzą, że jako województwo podkarpackie przodujemy pod tym względem. Mamy ich zarejestrowanych aż dwieście pięćdziesiąt produktów na liście, którą prowadzi Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
To jest wielka promocja Podkarpacia i tego, co pozytywne, co dobre tutaj powstaje. A powstaje, powstaje dużo dobrych rzeczy. Chciałem przede wszystkim pogratulować organizatorom, że ta piękna tradycja jest kultywowana, że możemy mimo tych trudności pandemicznych odważnie organizować takie spotkania.
Po raz piętnasty pan marszałek jest organizatorem wspaniałej ekogali. Gratuluję jemu, współorganizatorom tej inicjatywy, tak bardzo potrzebnej z punktu widzenia polskiego rolnictwa, polskiego ekologicznego rolnictwa, ale tak bardzo potrzebnej także z punktu widzenia polskich konsumentów.
Województwo podkarpackie konsekwentnie umacnia swoją pozycję lidera wśród regionów specjalizujących się w wytwarzaniu żywności ekologicznej, a właśnie wydarzenia tego typu jak dzisiejsze mają promować nasze najlepsze produkty i ich producentów.
Zespół Szkół Gospodarczych w Rzeszowie przygotował na jubileuszową ekogalę po prostu tradycyjne potrawy, które wiążą się najczęściej ze świętami Bożego Narodzenia.
Dla nas jako producentów owoców liofilizowanych zdecydowanie jest to szansa na promocję tutaj lokalnie. My działamy głównie na Podkarpaciu i też chcemy, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o naszych produktach.
Przyjechaliśmy tutaj aż z Lubelszczyzny. Mamy do zaoferowania trochę inne miody niż tutaj tradycyjne, bo na przykład mamy miód malinowy, miód fasolowy, faceliowy, który z tego, co tutaj udało mi się dowiedzieć, nie jest dostępny.
Czwarty, piąty raz na tych targach i cieszymy się, że po pandemii to udało się dla e, polskiej strony zorganizować takie targi.